Dzień dobry, tutaj sobie jechałem i patrzę, taka wystawka, patrzę, fajny mebelek. Taki z PRL-u, a to ja akurat sobie później wezmę do Commodore, ale to tam jest kit. A patrzcie to. Szafa, nie? Czy co to było? Nie wiem, co to było. No, ale tego nie będę brał, bo mi to w sumie niepotrzebne. Nie wiem, po co by mi to. I duże jest w sumie. Takie biureczko też fajne w stylu lat 80. No, a to ja sobie wezmę, schowam do tego. Później właśnie sobie tu postawię telewizorek. Może Commodore tutaj wejdzie. Akurat do garażu mi się przyda. No, szafeczkę sobie schowałem. A to tutaj zostaje. Ale fajna ciekawostka taka. Szafa Wehrmachtu.